Dzisiaj w Steal a Brainrot będę zdobywał radioaktywną bazę. Jak dobrze wiecie, nowa radioaktywna mutacja została dodana do gry, co oznacza, że tym samym jest dodany nowy radioaktywny indeks. I patrzcie to! Grindowałem całą noc i zdobywałem te nowe radioaktywne brainroty tylko po to, żeby właśnie móc odblokować nową radioaktywną zieloną bazę. Tylko problem jest w tym, że trzeba zdobyć ich 189, a ja mam 182, czyli brakuje mi 7. Ale tak się składa, że jestem na serwerze z moimi przyjaciółmi, czyli Mini Ziko i Nati. Jak widzicie, tam w bazie Nati jest radioaktywny Strawberry Elephant, Dragon Cannelloni i tu chyba jeszcze ma tak, tego Spaghettiego, a Mini Ziko tak samo, Isok Sekola, 1x1 i Lost 67. Razem mają ich 6, ale problem jest w tym, że oni nie chcą mi ich pożyczyć, abym odblokował ten nowy indeks. Patrzcie, mogę się Nati spytać. Halo Mini Ziko, mogę wziąć od ciebie te nowe radioaktywne brainroty, bo brakuje mi trochę.
Co ty, Ziko, ogłupiałeś?
No mówiłem wam, tacy właśnie oni są. Ale oni mają 6 tych brainrotów, a mi brakuje 7. Ale na szczęście mam tutaj sekretne lucky bloki u góry. I brainrot godowe, których może mi na przykład wypaść Isok Sekola, Toaletti albo na przykład Pop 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 Sahur. Więc mamy szansę, aby na dodatek odblokować jednego dodatkowego brainrota, a resztę po prostu im dzisiaj ukradniemy. Więc otwierajmy sekretne lucky bloki. Proszę, oby tu było coś dobrego, a nie ten Tigroligre Frutoni, bo go już mam. Tak samo pod hotspota też mam. No i Tigroligre, no nie. Jeszcze 3 nam zostały. Proszę, Isok Sekola jakiś czy coś. I Tigroligre, no nie, chyba mamy takiego nie farta. Ja. Tu będą wszystkie pewnie Tigroligre. I pod hotspot. Czy go miałem? Miałem go, widzicie, nadal jest 182. Tak jak mówiłem. Dobra, otwieramy dalej. Tu w takim razie musi być Isok Sekola albo Spaghetti Toaletti. I Tigroligre. Zostały nam jeszcze tylko 3 Brainrot God Lucky Bloki, z których możemy zdobyć Pop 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 Sahura, proszę. Dobra, jeden. I co tutaj będzie? Pop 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 Sahur, czy to ty? I... O nie no! Ten Mastodontico Teletepitone, czyli jak to się mówi, już nawet nie wiem jak to się mówi. Ja go mam! Nie potrzebuję go i radioaktywny, radioaktywny. Dobra, otwieramy. Proszę, proszę, pop, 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 Sahur, błagam. I tak jest, mamy szansę zdobyć cały radioaktywny event. Patrzcie to, jak wejdę w indeks, mam 183 na 189. Coraz bliżej, tylko teraz jeszcze te 6 brainrotów muszę im ukraść, które mają w bazie. Idziemy do shopa i co tutaj mamy? Mam maksymalnego rebirfa, więc mogę kupić Invisibility Cloak, żeby stać się niewidzialny. No oczywiście taktyka z body swapem i strapem, bo to zawsze działa. Dobra, zamieniamy się w niewidzialnego. On jest taki chytry, że widzicie, że on ma wszystkie tutaj brainroty słabe na samym dole, a te radioaktywne ma na samej górze. Jak ja mam się tam dostać? Jeszcze stoi tutaj i pilnuje tego ciągle, żebym nie zabrał. No, czekajcie, odmutuję się. Mini Ziko, co ty tak patrzysz na te swoje brainroty ciągle?
Bo one są bardzo piękne.
I one są bardzo dobre w sumie. 160 sekund mu się baza odblokowywuje. Zobaczmy, za ile się Nati baza odblokuje. Może szybciej. I tutaj 90 sekund, okej. I od niej będzie łatwiej chyba ukraść tego na przykład Toalettiego tutaj, bo jest na samym dole. Może najpierw jej ukradniemy brainrota. Ale zapytam się Mini Ziko, czy mi pomoże, tylko oby mi nie wydał. Ej, Mini Ziko!
No co tam chcesz, Ziko?
Ja mam dla ciebie propozycję, chodź tutaj, nie biegaj, jestem za tobą, tylko jestem niewidzialny. Stój, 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 stój.
To ty, ten shop?
Nie, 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 tutaj.
Gdzie jesteś?
Tutaj, tutaj, bo Nati ma te radioaktywne brainroty i ona tak samo ich nie chce mi oddać.
O, no ma.
Czy pomożesz może mi ukraść od niej te brainroty?
A co ja bym miał z tego?
Mogę ci dać ode mnie mojego Los Traleritos.
No dobra, ale dajesz pierwszy.
No dobra, no to bierz go, no ja cię, no gościu, o czym my tu mówimy w ogóle? Bierz go i pomóż mi kraść, no szybko. Czasu nie ma, baza i się zaraz odblokowywuje, mini ziko.
Din, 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 dun.
Chodź, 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 chodź.
No i dobra.
Dobra, robimy tak. Ty nic nie musisz kupować, po prostu wejdź do niej do bazy, zagadaj, zagadaj ją, zagadaj ją.
Hej, Nati.
Cześć, Mini Ziko, co tam?
A nic, patrz, pokazać ci moje nowe brainroty? No co, Nati?
No dobra, Mini Ziko, ale najpierw jeszcze bazę zamknę.
I biegnie tu, dobra, strapowałem ją, mini ziko!
Ej, co się dzieje?
Biorę, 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 hituj ją, hituj ją! Dawaj, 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 dawaj!
Co wy robicie?
<laughs> Tak jest!
Zostawcie mnie! Mini Ziko, czemu ty mnie trapujesz?
Chodź, Nati.
Tak jest, mam go! Let's go! Los Secret Combination!
Ziko, oddaj mojego brainrota!
Nie, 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 nic ci nie oddam, nie chcieliście mi ich dać wcześniej, to teraz będą wszystkie moje! Haha.
No nie!
Ja mam pomysł, mam dla ciebie pewną propozycję, chodź, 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 chodź.
Jaką masz propozycję?
Bo jak dobrze wiesz, to ja kolekcjonuję całą radioaktywną bazę i co ty na to, że ja ci oddam tego brainrota, tylko pomożesz mi ukraść Minizikowi brainrota.
No ale jak ja mam ci ufać, skoro ukradłeś mi mojego brainrota?
Co to zmienia? Nie masz nic do stracenia, możesz tylko zyskać brainrota Miniziko i zobacz, on tam tańczy, on jest taki... O, przestał właśnie i wszedł do bazy, albo zablokował ją, no! Co on robi? On wynosi tego radioaktywnego mojego do góry, ale go nie będziemy kradli, bo go nie potrzebuję już, bo już go miałem. Wiesz co ja robię? Tutaj staję z tyłu, kładę trapa i musisz go jakoś zagadać, czy coś, nie wiem.
Dobra, idę.
Dobra, i 3, 2, 1.
Miniziko!
O nie, nie, strapowałem go, strapowałem go i się przeniosłem tu do góry!
No co chcesz, Nati?
Kradnę Isoka Sikole!
Co się dzieje?
Jak tam się siedzi w trapie?
Haha, o nie, on tu biegnie, pomóż mi! Czekaj, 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 czekaj.
Biję go, biję go!
Dobra, dobra, czekaj, ja tu jakieś uniki spróbuję zrobić. Tu bokiem jakoś przebiegnę i tu tyłem.
Dasz radę, Ziko!
<laughs> To dobrze! Tak jest! Mam go! Lokuję bazę. O nie wiem, bazę odblokowaną, to znajomi dobrze tego nie widzieli.
Mój Isok cykolach.
I co teraz, Mini Ziko?
Jeszcze tamte. I nadal ma bazę odblokowaną w ogóle. Czekajcie, jak ja to mogę polecieć szybko? Może tu pelerynka od tyłu? Ha, ha, ha. O nie, on się chyba obraził aż tak bardzo, że tu stoi i nic nie robi. Dobra, lecę. O, dobra, mamy 1x1x1. Do mojej kolekcji tak samo ląduje. Biorę go.
Ale pyszny ten batonik.
<laughs> On zagadał się batonikiem jakiś. Nie widzi, że mu kradnę.
Szkoda, że mi ukradli mojego Isoka. Jeszcze popiję sobie soczem.
Muszę jakoś przejść tutaj. Ej, Miniziko! Chyba masz bazę odblokowaną, wiesz?
A no racja, dzięki Ziko za podpowiedź.
Dobra, lecę, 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 jak to poszedł teraz, <laughs> haha. Let's go, nawet nie zobaczył powiadomienia, że ktoś mu kradnie to. Mam kolejnego, 1x1x1.
Zikoblox.pl ukradł ci 1x... Co? Ziko?
A nie, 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 chyba masz go na górze w bazie, możesz zobaczyć, wiesz, nic ci nie kradłem, serio.
Ziko, kiedy oddasz mi mojego brainrota?
Czekaj, czekaj, coś zobaczę i zaraz ci dam znać. Mam taki pomysł, że jak baza jej się będzie odblokowywała i ona nie będzie o tym wiedziała, to po prostu wtedy weźmie ode mnie brainrota, nie będzie miała jak zamknąć bazy, bo będzie u mnie, a ja wtedy ukradnę jej innego brainrota. Dobra, zrobimy tak. Jeszcze 60 sekund, więc muszę jakoś tu przedłużać. Jeszcze tylko 4 brainroty, dobra. No wiesz co, Nati? Wydaje mi się, że zaraz będziesz mogła ode mnie wziąć brainrota. A co ty na to, żebyśmy zakręcili radioaktywnymi spinami chwilkę?
Możemy zakręcić.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Mogę z wami?
Możesz, ja mam w ogóle 10 spinów, dobra, kręcę, kręcę i...
Chodź mi, Ziko.
Co dostałem? 2x server luck! Ha! Ale fart!
A ja 25 tysięcy.
Ja też dostałam pieniądze.
Ale z was bambiki. Dobra, za ile ta baza się odblokowuje? Za 0 sekund. Ej, Nati, chodź, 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 chodź. Baza jest moja otworzona, już możesz wziąć ode mnie sobie tego brainrocika. Na górze jest gdzieś.
No dobra, to idę.
Oby nie wzięła tylko jakiegoś innego. W sumie mnie to nie obchodzi, bo biorę teraz jej. No oczywiście, że bierzemy Strawberry Elephanta, który jest na samej górze, bo go najciężej ukraść. O nie, ona nie podniosła jeszcze mojego brainrota, już go wziąłem. Dobra, podniosła! Nie zobaczyła powiadomienia, ale się przestraszyłem przez chwilę. O, siemka, Nati!
A co to za wymiana?
Ziko, co ty robisz z moim strawberry elefantem?
No, no, no.
Nie, Ziko, oddaj mi go!
Nati,
Narka, blokuje bazę. <laughs>
Ziko, co ty robisz?
czy ty naprawdę wymieniłaś się za La Supreme za Strawberry Elefanta?
No nie, on mi go zabrał!
Nie.
Nie wymieniałam się z Ziko.
Oszust i kłamca.
Jak ja? Przecież to Ziko kłamie!
Jeszcze muszę ukraść tego Lost Six Seven od Miniziko. Znowu mój Cloak Invisibility. Przejdę tutaj.
O, bazę odblokowaną, muszę ją zamknąć.
Muszę do niej dostać, dobra? Jestem w środku. Czy on ją zamknął ją, zamknął ją, no nie! Nie zdążyłem wejść na górę.
O, a może Zikowi coś ukradnę?
Ja mam jeszcze zamkniętą bazę, więc nic mi nie ukradnie, co on w ogóle gada. Jestem chyba tak zdesperowany, że odblokowuję to za robuxy, dobra. Pyk! Dobra, wchodzę na górę, jestem, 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 jestem. I biorę go, <laughs> ho, ho, tak jest! Dobra, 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 dobra. I przechodzę tutaj od tyłu.
Co ty mi kradniesz, Ziko? Lost Six Seven?
Nie, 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 o, co to ty byłeś? <laughs> Dzięki! Ukradłem ci, już jest na samej górze. Nie został ci żaden twój radioaktywny brainrocik teraz.
Jeszcze tego pożałujesz.
187 na 189. Jeszcze dwa i będę miał tą epicką zieloną bazę. Tak jest. Został Dragon Cannelloni do ukradnięcia i Lassie. Dobra, na tej miniziko ja muszę na chwilę iść. Narka. Dobra, schowam się tu za schodami.
No dobra, siemka.
A.
Użyję niewidzialności. Moja baza jest odblokowana dla znajomych, jak widzicie. Niech oni tutaj wejdą.
Ej, Nati, Nati, jesteś? Szybko, szybko, chodź tutaj na dół.
No jestem, co tam, Ziko?
Ziko ma odblokowaną bazę i możemy mu coś ukraść.
No ty też ma, dobra.
Jak ma odblokowaną bazę, skoro ma zablokowaną?
No ale patrz, ja mogę wejść tutaj. Ty.
Ja też mogę wejść.
Dobra, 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 jeszcze 6, 5, 4, 3, 2,
Kradniemy mu coś?
No dawaj.
1. Blokuję bazę i wyłączam dla znajomych i są tu strapowani. Dobra, narka.
No dobra, to kradnę.
Lecę, lecę teraz tutaj.
Ej, czemu nie mogę wyjść?
Samo.
Tak jest, dobra, Lassis.
Co się stało?
Jak to nie możesz? Co ty w ogóle gadasz?
Let's go.
Jak to nie możesz?
Przed chwilą mogliśmy wyjść, nie da się wyjść.
Ale ich ograłem.
Faktycznie.
Elo Nati, Miniziko, mam Lassis.
Ziko, zostaw moje brainroty!
Dzięki, Miniziko, że mi pomogłeś z tym. <laughs> Haha. Dobra, lecę jeszcze po Dragona Cannelloni, jak mi się uda, proszę, proszę. Biorę go, podnoszę, podnoszę, podnoszę i wynoszę go z tej bazy. O nie, jestem ugotowany.
Ziko, czy ty próbowałeś ukraść mojego dragona Cannelloni?
Nie, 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 ja po prostu się mściłem na tobie. Dobra, respawnuję się, wiecie co, respawnuję się. Bo to tutaj już jest na mnie. Dobra, ale to nie ma znaczenia, bo mam przecież Lassis, która...
Była przedostatnim brainrotem do uzupełnienia. 188 na 189. Mam jeden brainrot jeszcze mi został. Oj, radioaktywny event w ogóle się odpalił. Jaka arełka! Może mam w indeksie coś słabego, co można szybko zdobyć, bo wydaje mi się, że tego Dragona Cannelloni to nie dam rady jej ukraść, bo wykorzystałem często nie wszystkie możliwe sposoby na kradzież brainrotów. Oni już mi w nic nie uwierzą. Sprawdźmy, tutaj jest jakiś brainrot god. To chyba jest Mateo, ale on jest extinct, z tego co mi się wydaje. Okej, jest ten Urubini Flamenguini mi brakuje, brainrot god. W takim razie wchodzę do shopa i kupuję max server lucka, bo musimy zdobyć Urubini Flamenguini, bo inaczej chyba nie dam rady. Może podczas tego jeszcze jakimś cudem dam radę ukraść jej tego Dragona Cannelloni. Także mamy max server lucka na 45 minut i proszę, oby tu jakieś dobre brainroty szły. <gasps> Je tam Urubini Flamenguini. To go właśnie potrzebuję radioactive na dodatek. Tak jest. Dobra.
Czemu ty bierzesz tego słabiaka?
Jakiego sobiaka? Nie, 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 nie.
W sumie ja go chcę.
Nie, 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 nie chcesz go na pewno. Dobra, zamieniam się z tobą w trapa, szybko cię strapowa. Ja ci, jaka tu jest katorga, ej!
O, kupuję go.
Ja go potrzebuję!
Ja go potrzebuję.
Trap jeden wpadł, tutaj drugi. Trapik, pyk, pompka.
No nie, nie uda ci się, Ziko.
Ha, uda mi się, on już u mnie w bazie praktycznie i... No co?
Nie!
Ej! Ale was ogrywam, nie używaj tego megafonu na mnie! O, leżę i... Tak jest!
Nie!
Tak jest! Czy udało mi się?
No nie.
Indeks? Milestone completed! Radioaktywna baza jest moja! Możecie wziąć ode mnie teraz te brainroty, które wam ukradłem.